Cześć wszystkim! Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmikiem z serii Top pięć, tylko tym razem będą to palety cieni. Tylko u mnie jest ten mały problem, że ja jestem straszną, straszną maniaczką palet i no będzie mi ciężko wybrać top pięć, dlatego postanowiłam, że no nie jestem w stanie ich tak jakby posegregować od miejsca ostatniego do pierwszego, dlatego że no dla mnie te palety dzielą się na różne, bo są takie klasyczne, gdzie macie same brązy, ale są też takie powiedzmy kolorowe, więc trudno to w sumie zestawić razem i powiedzieć, że ta kolorowa na przykład jest lepsza od tej brązowej, bo to zależy wszystko od zastosowania i jej funkcji, więc no tutaj ciężko by, byłoby mi to zestawić w jednym punkcie, więc powiem ogólnikowo mam w sumie przedstawione siedem palet, więc powiem o tym tak mniej więcej, co według mnie jest dobre, tanie, oczywiście jak najbardziej um, o to tutaj chodzi, żeby te produkty były dobre jakościowo, no i oczywiście przystępne cenowo. Ale no tutaj zanim przejdę do tak jakby tego mojego rankingu, to powiem o palecie, no której, która po prostu jeśli chodzi o produkt w, z niższej półki, że tak to powiem, no bo ta paleta jeszcze jest w przystępnej cenie, bo kosztuje pięćdziesiąt złotych. E, to jest paletka z Mio przy współpracy z Beauty Bitrix, Instagram. I naprawdę według mnie to jest chyba najlepsza paletka, jeśli chodzi o te paletki tak jakby trochę tańsze. Ona jest naprawdę bardzo dobra jakościowo, no tylko jeden minus jest taki, że no chyba już jej nigdzie nie dostaniecie. No wyprzedała się praktycznie wszędzie, bo to była edycja limitowana. No i chyba jedyne co, no to jeśli ktoś będzie jakoś ją sprzedawał, czy też po prostu znowu jakoś trafi do sprzedaży, no nie wiem, ale jeśli możecie zobaczyć w środku, no to ta paletka ma po prostu cienie piękne, bo zaczynając od takich, które możecie, na których możecie bazować, są brązy, jest czarny, no i macie też przepiękne, kolorowe cienie. Oprócz jeszcze kolorowych cieni macie błyski, tutaj macie no ta kala, no to to jest po prostu piękne, żeby wystarczy tylko nałożyć ją na oko i po prostu jakaś kreska i pięknie to wygląda, naprawdę pięknie, a jeszcze na opalonym ciele to się tak mieni w słońcu, że to naprawdę jest cudo. Bardzo chciałabym Wam ją polecić, no ale niestety no nie kupicie jej, więc tutaj moje polecenie tak naprawdę jest zbędne, bo ciężko ją znaleźć. No w online gdziekolwiek, chyba nie wiem, czy ona gdziekolwiek jest, bo jeszcze przed filmikiem specjalnie przejrzałam wszystkie strony i gdzieś tam była na Allegro za chyba dziewięć dych, ktoś tam odsprzedaje ją, czy coś takiego. Także naprawdę no tutaj jeśli chodzi o tą paletę, naprawdę jest cud, ale no cóż, nie ma jej. W takim razie możemy teraz już przejść do paletek, których sobie na spokojnie znajdziecie, także będę odsyłać do opisu, e, tam znajdziecie wszystkie linki do poszczególnych produktów, jeśli Was coś zainteresuje. Ja tutaj zacznę od palet z Eveline, która, jak moje, moje pierwsze wrażenie to po prostu jakie ma cudne opakowanie. Ja jestem jakoś z tego typu, może to dziwne bądź nie, ale ja przywiązuję uwagę strasznie do opakowań. I dla mnie opakowania muszą być też ładne, estetyczne, żebym mogła sobie tutaj zrobić wystawkę, żeby wszystko fajnie wyglądało. Więc dla mnie tutaj, jeśli chodzi o opakowania, to też e, grają dosyć sporą rolę, bo no Płaci się za wszystko, a nie tylko za to, co jest w środku. Nie, ale serio. Lubię też, żeby opakowanie było ładne, fajne, estetyczne, także do tego też przywiązuję sporą uwagę. Więc tak, jeśli chodzi o to opakowanie, no to naprawdę, ja nie wiem, ono jest tak śliczne, na pierwszy rzut oka widać, mm, wow. Dobra, więc jeśli chodzi o środek, to ta paletka jest w sumie pomieszanie takiej klasycznej z błyskami, taka w sumie funkcjonalna. Bo ja bym mogła ją zabrać za wy-, na wyjazd, jednak jest troszkę może za długa, jeśli chodzi o wyjazd. Nie wiem, czy by się zm-, musiałabym mieć jakąś mega długą, e, kosmetyczkę, żeby ona się zmieściła. Ale tak czy siak jest funkcjonalna, jest użytkowa. Oczywiście ja ten pędzelek wywaliłam, bo tak jak mówię, zawsze mówię, że ja tych pędzelków i różnych rzeczy, które dają do produktów, nie lubię. Dlatego ja już tutaj to wyrzuciłam. Jeśli chodzi o błyski, to są super. No po prostu cała paletka ma bardzo fajne cienie, fajnie wszystko komponuje. I co by tu więcej mówić? Ja ją kupiłam na promocji w Rossmannie, jak była ta minus pięćdziesiąt pięć za około dwadzieścia trzy złote, dwadzieścia dwa, coś takiego. Teraz kupicie ją za około tam trzydzieści, trzydzieści pięć. Więc jak najbardziej moim zdaniem spoko cena za tyle cieni. Tutaj też jak najbardziej lusterko ma, także tutaj wszystko w jednym, no paletka bardzo fajna. Teraz przejdziemy do paletki nieco innej, bo nie jest to taka zwykła paleta użytkowa, wielofunkcyjna, no tylko mamy tutaj paletę, która po prostu zawiera tylko i wyłącznie cienie foliowe. Ale jeśli chodzi o te cienie, jest to paletka z Makeup Revolution, nie wiem, czy zauważyliście, także wolę o tym wspomnieć. Ja po prostu uwielbiam taki zestaw. Te cienie po prostu pozwalają na wykończenie makijażu w taki świetny sposób. Ja uwielbiam je za co? Za to, za wszystkie kolory, jakie on tutaj posiada. Do makijażu klasycznego, do takiego, żeby tutaj móc sobie zrobić coś kolorowego, wymyślić coś fajnego. Poza tym idealnie się je rozciera na oku. To po prostu, jakie one mają pigment, nie wiem, czy Wy możecie to zauważyć, no po prostu to jest przepiękne i te cienie są tak milusie, jak masełko, no po prostu uuu. No dla mnie to jest totalny szał i ja je naprawdę uwielbiam używać na każde wykończenie oka, żeby tutaj dodać jakiegoś błysku, no to to wygląda pięknie. Także jeśli chcecie mieć tak jakby wszystkie tak jakby różne, przeróżne kolory e, e, cieni foliowych, no to naprawdę ta paletka jest cudna. Poza tym też no oczywiście nie jest droga, bo kupicie ją tu za około trzydzieści pięć złotych, a zawiera no tutaj mamy piętnaście cieni w przeróżnych odcieniach, także naprawdę robią cudo. Ja tutaj Wam jeszcze może zrobię jakieś swatche, żebyście... O! No widzicie, że jest mocno. Także no dla mnie to jest coś pięknego. Pozostając już przy takich nieco abstrakcyjnych paletkach, tutaj powiem Wam też o paletce z Makeup Revolution. I teraz tak, e, ogólnie, tak na marginesie, jeśli chodzi o paletki Makeup Revolution, ja uważam, że to jest chyba jedna z najlepszych firm, jeśli chodzi o paletki e, ogólnie. Jeśli, no bo to one są i tak, i tanie, jeśli chodzi o cenę, no bo zazwyczaj kosztują mniej niż pięćdziesiąt, no tutaj w granicy pięćdziesiąt, ewentualnie ta tutaj, co możecie zauważyć przy współpracy z Alexis Stone, ona kosztuje tam coś około stówki, ale same, no ale też jaka jest duża, ale same ogólnie te paletki według mnie są bardzo dobre jakościowo z Makeup Revolution, o zależy, niektóre tam zdarzają się takie gorsze, Ale jest sama w sobie są bardzo fajne, no i oczywiście przystępne cenowo. A jeśli chodzi też o paletki z Makeup Revolution, no to wybór macie bardzo duży. Także no, um, według mnie tutaj Makeup Revolution naprawdę jest w tych topce, jeśli chodzi o te produkty jeszcze takich przystępnych cenach. A jeśli chodzi o środek palety, no to ona sama w sobie według mnie ma śliczne kolory. Dla mnie ona jest właśnie taka, żeby zrobić coś tutaj szalonego, jak najbardziej, na jakiś festiwal, bądź też po prostu takie jakby fajne wiosenno-letnie kolory, na którymi możemy się malować. I co mi się też podoba bardzo w tej palecie, to to, że ona ma tak jakby każdy e, cień matowy ma swój odpowiednik. Więc jak tutaj na przykład mamy czerwony matowy, to mamy błysk czerwony, mamy pomarańczowy, to mamy taki pomarańczowo-złoty błysk. Jeśli mamy żółty, no to akurat możemy to zaliczyć pod to, ale fiolety mają dwa odte, mają dwa odcienie, niebieski ma niebieski odcień i praktycznie tutaj zielony ma zielony odcień. Każdy ma swój jakby odpowiednik w postaci błysku. Także to mi się bardzo podoba i sama paletka w sobie jest bardzo funkcjonalna. Ten cień tylko jest taki, jakby to powiedzieć, on niby się fa- on niby fajnie wygląda, ale jak zaczynam go rozcierać, to on po prostu znika. I no tutaj jeśli chodzi akurat o ten cień, to jest taki, taki nic. Ale same w sobie wszystkie cienie wyglądają naprawdę bardzo fajnie, świetnie się komponują na oku. Ja już naprawdę nie jeden makijaż z nią zrobiłam i jestem z niej bardzo zadowolona. Także jeśli chodzi też o jej cenę, oj, nawet tutaj takie trochę lusterko jest pobrudzone. Jeśli chodzi o jej cenę, to też jest w granicach od trzydziestu do czterdziestu złotych w zależności od strony. Także no bardzo przystępna cena, również mamy tutaj piętnaście cieni, a nie, tu jest osiemnaście, sorry. Tu jest osiemnaście cieni, także jeszcze więcej. Dobra, i przechodząc do kolejnego produktu, znów mamy produkt z Makeup Revolution. E, tym razem czekoladkę, poza tym to jest trzecia paletka z Makeup Revolution, ale nawiązując do tego, co mówiłam wcześniej, według mnie te paletki są naprawdę bardzo dobre. I teraz tak, mamy tutaj w sumie osiemnaście cieni. I ta paletka jest, tak jak widzicie, można powiedzieć wielofunkcyjna, bo ma brązy chłodne, ma brązy ciepłe, ma tutaj e, błyski i chłodne, jak i ciepłe. E, no i mamy też oczywiście różne fajne kolorowe cienie, bo tutaj patrząc jak i fiolety, róże, żółte, także no naprawdę fajna, klasyczna paletka, że można pomalować się naprawdę klasycznie, ale można też tutaj dodać jakiegoś koloru. Dla mnie ona jest taka letnia, taka, ma takie idealne odcienie, jeśli chodzi o lato. Ja naprawdę uwielbiałam się tą paletą malować przez jakiś czas i była jedną z moich ulubionych. Poza tym też pięknie pachnie i jeśli chodzi o jej cenę, to też jest bardzo przystępnie, tutaj jak najbardziej około trzydziestu złotych, nieraz poniżej, w zależności od tego, gdzie ją możecie wyhaczyć i na jakiej promocji. No co by tu więcej mówić, paletka bardzo fajna, ogólnie te czekoladki bywają naprawdę bardzo fajne, niektóre, mam zastrzeżenie do niektórych czekoladek. Niektóre tak pachną sztucznie, nie wiem, czy kojarzycie po prostu tak jakby dziecięce takie mm, kosmetyki, gdzie można było kupić jakieś tam zabawkowe, różne, przeróżne, to one tak pachniały taką sztuczn-, sztucznym czymś po prostu, no to one niektóre tak pachną. Nie wiem, czy przez to, że próbują uzyskać jakiś zapach czegoś, powiedzmy, że tutaj tam na przykład jakieś mam pierniki, jak w tej świątecznej edycji pierniki tam były, e, nie wiem co tam jeszcze, to nieraz one tak zalatywały takim sztucznym zapachem. Więc to jest taki jeden minus do tych wszystkich czekoladek, ale tak poza tym niektóre pachną świetnie, na przykład ta osobiście pachnie pięknie. I ostatnią już paletką, którą chcę Wam pokazać, jest paletka z Wibo. I teraz tak, jeśli chodzi o tą paletkę, to też pierwsze, co przykuło mnie uwagę, no to po prostu opakowanie. Pięknie mieniące się złotem opakowanie. E, mamy też tutaj taki fajny materiał zamszowy, także jest ta paletka inna niż wszystkie, bardzo mi się podoba. Poza tym ta paletka jest też dość kontrowersyjna, dlatego że niektórzy uważają, że jest to po prostu zwykły zamiennik paletki z Nabli, a niektórzy uważają, że jest to po prostu podróbka tej paletki. Także ja przyznam szczerze, że tutaj nie chciałam tego jakoś w żaden sposób komentować, testować, ani żadnych z tych rzeczy, dlatego że paletki z Nabli nigdy nie miałam, poza tym też żadnej innej, ani tej, więc tutaj stwierdziłam, że nie będę się na ten temat wypowiadać. Powiem po prostu tylko i wyłącznie o tej paletce, nawet jeśli to jest podróbka, no to po prostu będę oceniać tylko i wyłącznie tą paletkę. Więc tak, ta paleta według mnie jest idealna, tak jak tamta poprzednia, poprzednia z Makeup Revolution, jeśli chodzi o makijaż e, dzienny, klasyczny i też jeśli chodzi o osoby początkujące, bo naprawdę bardzo łatwo się nią rozciela cienie, ma świetny pigment. No i jak tutaj ja się nią maluję, to jest raz, dwa i jestem pomalowana, dlatego że e, no super mi się z nią współpracuje. E, I co jeszcze mogę powiedzieć? Jedyny minus, ja lubię, jak paletki mają lusterka, ta niestety nie ma, ale no nie wszystkie muszą mieć. Jest to idealna też paletka wyjazdowa moim zdaniem, bo mamy tutaj cienie bazujące, fajne brązy, błyski, no i tutaj jeszcze nawet jakiś pomarańcz z fioletem się znajdzie. Także ogólnie paletka wielofunkcyjna, no jedyny minusik, że nie ma tego lusterka, ale sama cena też jest zadowalająca, więc paletka fajna, mała, zgrabna, z ładnym opakowaniem. Jak najbardziej jestem na tak. I to w sumie będzie na tyle w tym filmiku. Przedstawiłam Wam w sumie siedem paletek, z czego sześć Wam podlinkowałam w opisie. Mniej więcej też zrobiłam research i linki, które znajdziecie tutaj, są od razu odsyłane do tych paletek, które w sumie chyba są najtaniej, no chyba że coś się zmieni, także ja tutaj mniej więcej tak obczaiłam, żeby wkleić te linki, gdzie te paletki można kupić najtaniej, bo jak wiecie, to nieraz też zależy od strony, że gdzie indziej może paletka kosztować trzydzieści, gdzie indziej może kosztować czterdzieści. Także bądźcie na to uważni, sprawdźcie najpierw przed zakupem, żeby tutaj nie przepłacić nie wiadomo, niepotrzebnie, e, niepotrzebnie. No mniejsza. E, I to w sumie ode mnie to na tyle. Życzę Wam miłego dnia bądź wieczoru, tak jak zawsze mówię, w zależności od jakiej porze to oglądacie. I do zobaczenia w następnym filmiku.